Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny. Przepis i składniki na końcu filmu. Ciasto z kremem kawowym i owocami. Składniki na biszkopt. cztery jajka, trzy czwarte szklanki cukru, trzy czwarte szklanki mąki pszennej tortowej, jedna łyżeczka proszku do pieczenia, jedna łyżka mąki ziemniaczanej, krem kawowy, dwieście pięćdziesiąt gramów serka mascarpone, dwieście pięćdziesiąt mililitrów śmietanki kremówki trzydzieści sześć procent, trzy łyżki cukru pudru lub więcej do smaku, dwie łyżeczki kawy rozpuszczalnej lub espresso w proszku, rozpuścić w jednej łyżce wrzątku i ostudzić. Nasączenie biszkoptu. sto mililitrów zaparzonej i ostudzonej kawy, można dodać jedną łyżeczkę likieru, na przykład amaretto. Dodatki, owoce, maliny, borówki, truskawki, kiwi lub inne sezonowe. Przygotowanie. Upiecz biszkopt, oddziel białka od żółtek. Białka ubij na sztywną pianę, pod koniec dodawaj stopniowo cukier, cały czas miksując. Dodaj żółtka jedno po drugim, cały czas miksując. Delikatnie wmieszaj przesiane mąki z proszkiem do pieczenia. Przełóż masę do tortownicy wyłożonej papierem do pieczenia. Piecz w stu siedemdziesięciu stopniach Celsjusza góra-dół przez trzydzieści do trzydziestu pięciu minut do suchego patyczka. Po ostudzeniu przekrój na dwie warstwy. Zrób krem kawowy, zaparzoną kawę, jedna łyżka wody, dwie łyżeczki kawy, ostudź. W misie ubij kremówkę z cukrem pudrem na sztywno. Dodaj mascarpone i ostudzoną kawę, delikatnie zmiksuj do połączenia składników, nie za długo. Złóż ciasto, dolny blat nasącz połową kawy z amaretto. Nałóż połowę kremu i rozsmaruj. Ułóż część owoców. Połóż drugi blat biszkoptu, nasącz resztą kawy. Na wierzchu rozsmaruj resztę kremu. Udekoruj owocami i opcjonalnie posyp wiórkami czekolady. Wstaw do lodówki najlepiej na całą noc. Życzę smacznego. Subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.
Serce krzyczy, choć nie ma jak. Anna była moim aniołem. Codziennie w tamto miejsce idę, gdzie pachniała jej perfumem mgła. Ciągle szukam jej spojrzenia, choć już wiem, że to nie wróci. Anna już mnie nie zna, czas przeszłości zamyka drzwi. Anna już nie mieszka tu, zostawiła swoje sny.